Omówienie spoiwa P P E P D M, czyli polipropylen z dodatkiem elastomeru, tak zwana sztuczna guma, uelastycznia polipropylen. Najczęściej występuje w elementach motoryzacyjnych, takich jak obudowy silników, dolne oraz górne, zderzaki oraz nadkola. Czasami zdarzają się w elementach przemysłowych różnych obudów. Występuje w opakowaniach stugramowych, pół kilo oraz kilogram, zawsze w kolorze czarnym. Kształt pasek osiem milimetrów, trójkąt trzy i pół milimetra, końcówki pomalowane na niebiesko. Jak widzicie, oczywiście wykonujemy inne kolory i kształty pod zamówienie. Pamiętajcie, aby wybierać spoiwa najwyższej jakości z czystego granulatu, tak by w trakcie i po spawaniu nie mieć problemów z naprawianą częścią. Dlatego przygotowaliśmy specjalną tabelkę z oznaczeniem spoiw i ich zastosowaniem. Pod filmem znajdziesz link do pobrania.